Ja uważam, że rola, jaką spełni dzisiaj Krajowa Spółka Cukrowa i podmioty takie Elewarr czy Stoisław, bo problemy z Stoisławem to pamiętam w bój o ten Stoisław i dzięki faktycznie nam, rolnikom, ten Stoisław nie został sprzedany, bo żeśmy przyciągali prywatyzację tak długo, że faktycznie on jest spółką Skarbu Państwa. Ale żeby rozwijać i budować tą platformę żywnościową i konkurować z obcym kapitałem, bo wiemy, że korporacje są naszą jakby zmorą, bo one praktycznie decydują na rynku. Giełda w Paryżu decyduje o cenach, ale mi się wydaje, że jest bardzo duża rola i Elewaru, i spółki Stoisław. Rzeczywiście są to bardzo dobre spółki. Co prawda mi się wydaje, że nie tylko nastawione na zysk, ale zawsze było tak, że Stoisław był tak zwanym wyznacznikiem ceny. I praktycznie wszystkie podmioty, jakie były wokół, one się dostosowały do tej ceny. I uważam, że jest to bardzo ważna rola. Co prawda nie jest to duży, silny podmiot, nie, bo w sumie wiemy, jaka jest sytuacja w kraju, ale uważam, że zawsze historia nas uczy, że na zbożu się zawsze zarabiało i najlepiej się zarabiało. Jest to jedyny produkt, na którym się bardzo dobrze zarabiało i się bardzo dobrze, dobrze zarabia. I dlatego mi się wydaje, że dzisiaj żeśmy rozmawiali o tworzeniu, o spółkach agencyjnych, ale mi się wydaje, że działalność tych dwóch, Elewaru czy Stoisławia, powinna być dalej. Ona powinna iść w kraj, iść w Polskę, iść do rolników i poszerzać swoją działalność. Dlaczego ja mam zboże sprzedawać do spółki, której właścicielem jest Arab, przepraszam za to słowo, ale taka jest rzeczywistość, a nie na przykład do Stoisławia, który miałby swój przyczółek. Bo akurat okazuje się, że będziemy restrukturyzować dwa gospodarstwa rolne, które mają potężne magazyny i czemu by nie sięgnąć po ten rezerwuar i budować te przyczółki, bo uważam, że to jest ta właściwa droga. Ja tu chciałem podziękować panu Gabrysiowi Janowskiemu, bo faktycznie jego wizję i jego upór dzisiaj po tych 20 latach faktycznie, że on miał rację, tylko że decyzje zapadają tutaj, w Sejmie i to jest przerażające, że rzeczywiście wiele z decyzji było złych. I dzisiaj cięży na posłach ta wielka odpowiedzialność, żeby faktycznie zmieniać ten kraj i trochę słuchać tych dołów, co doły mówią, bo my jesteśmy bezpośrednio jakby zaangażowani, jesteśmy związkiem, który faktycznie wyraża te słowa, nawet i czasami krytyczne, ale nie dlatego, żeby kogoś obrazić, ale żeby zmieniać tę rzeczywistość. Krajowa Spółka Cukrowa to jest perełka w świecie i to co prawda 27 cukrowni ją tworzyło, najbardziej zadłużonych, Ale stało się tak, jak się stało i to dzięki Gabrysiowi, pani E. Ale moją zasługą jest, że akurat cukrownie szczecińskie nie zostały sprzedane, bo potrafiliśmy przez 5 lat ją bronić i nam się to udało. Ale dzisiaj faktycznie trzeba budować właśnie swoje przedsiębiorstwa i faktycznie jaka misja? No to jest faktycznie z jednej strony jest misja, ja uważam, że tą misję trzeba spełniać, a z drugiej strony też trzeba patrzeć na to, żeby i zarabiać. Ja uważam, że trzeba rozbudowywać to. Proszę Państwa, mieliśmy takie potężne powierzchnie magazynowe w kraju, że faktycznie praktycznie ilość zboża wyprodukowanego to 25 milionów, nawet 30 mogliśmy je chętnie zmagazynować, ale niestety zostały dzisiaj praktycznie oddane w ręce obcego kapitału, bo dzisiaj rolnicy muszą budować własne magazyny, ale pytam się po co? Po co? Po co rolnicy mają inwestować? Bo my inwestujemy, przechowujemy te zboże, skoro były i są wielkie powierzchnie magazynowe wolne. I to jest cały sęk, że trzeba je tak umiejętnie, wiadomo, że już one poszły w ręce, ale jeszcze są i uważam, że ta repolonizacja to nie jest złe słowo, bo część majątku narodowego musi być tak zwana strategiczna w rękach państwa i zarządu. Rzeczywiście wolny rynek jest bardzo dobry, ale są takie rzeczy jak żywność, obrót żywnością. On powinien być w rękach państwa i to jest mój apel i dziękuję, że faktycznie Krajowa Spółka Cukrowa istnieje. Myśmy ją próbowali sprywatyzować, ale pamiętamy, co tu na sali było i kto próbował ją przejąć, w jaki sposób ją przejąć. Ale mi się wydaje, panie ministrze, że idea prywatyzacji, oczywiście jest sposób na prywatyzację i Elewarru, i jest sposób na prywatyzację Krajowej Spółki z rolnikami. Oczywiście tylko trzeba było pomyśleć, w jaki sposób zabezpieczyć akcje, żeby one nie odpływały. Ale uważam, że budując ten holding spożywczy bez nas, to uważam, że to jest trochę nie w tą stronę. My co prawda
To będzie kolejny temat. To będzie kolejny temat.